We wtorek 9 września w Gimnazjum Ekologicznym nr 3 w Bielawie odbyło się inauguracyjne spotkanie dotyczące projektu Międzypokoleniowa wymiana wiedzy o bioróżnorodności Polski.
Jest to taki bardzo innowatorski, powiem, projekt. Młodzież będzie wyjeżdżała z mentorami z Uniwersytetu Trzeciego Wieku do parków krajobrazowych. Tworzymy jako fundacja tutaj portal internetowy, Polski Portal Bioróżnorodności i mapę bioróżnorodności, która jest w trakcie tworzenia.
Bielawski Uniwersytet Trzeciego Wieku od lat realizuje zadania i edukuje się ekologicznie, bo przecież mieszkamy w mieście o dużych tradycjach ekologicznych.
W maju nastąpiła rekrutacja do projektu, 12 uczniów do niego przystąpiło, natomiast we wrześniu zaczynamy już część praktyczną, czyli warsztaty dla uczniów prowadzone w gimnazjum, jak również warsztaty w parkach narodowych Dolnego Śląska oraz Parku Krajobrazowym.
W projekcie uczestniczą Bielawski Uniwersytet Trzeciego Wieku, Fundacja ECO-INNOVA z Wrocławia oraz Gimnazjum Ekologiczne nr 3 z oddziałami integracyjnymi w Bielawie.
Wykorzystujemy tutaj zasadę mentoringu międzypokoleniowego, czyli cztery osoby, czterech seniorów z Uniwersytetu Trzeciego Wieku będzie współpracować z uczniami z gimnazjum nr 3 podczas warsztatów i będą tworzyć materiały na Polski Portal Bioróżnorodności.
W ramach prowadzonych zajęć i warsztatów założony został portal internetowy oraz przygotowana jest polska mapa bioróżnorodności.
Będzie wiele produktów finalnych. Każde warsztaty w parkach narodowych będą dokumentowane za pomocą fotografii, filmu, sprawozdań z warsztatów. Oprócz tego jest już założony portal bioróżnorodności, gdzie prezentowane będą właśnie filmy nie tylko od nas ze szkoły, ale również z gimnazjów innych szkół, instytucji ekologicznych zaproszonych do udziału w projekcie i prezentowania swoich osiągnięć. Dodatkowo powstanie również polska mapa bioróżnorodności, gdzie gimnazja, instytucje będą mogły zamieszczać działania oraz filmy powiązane z konkretnymi obszarami na terenie Polski.
Bielawa nieprzypadkowo bierze udział w tym projekcie, gdyż od dawna jest miastem wspierającym wszelkie działania proekologiczne.
Cieszy nas fakt, że teraz wchodzimy jakby w etap edukacji ekologicznej dla seniorów. Czyli to jest kwestia właśnie Uniwersytetu Trzeciego Wieku i bardzo takie ciekawe powiązanie z młodzieżą, czyli z Ekologicznym Gimnazjum nr 3.
No i wykorzystywanie naszych doświadczeń, naszej wiedzy, myślę, będzie to procentowało. Młodzież na pewno edukować się będzie dalej właśnie w tych kierunkach i zdobywać konkretną wiedzę. No i takie międzypokoleniowe więzi, myślę, też są bardzo istotnym elementem w całym tym projekcie.
Celem projektu jest wzrost świadomości społecznej na temat bioróżnorodności Polski i edukacja w tej dziedzinie wszystkich pokoleń.